Dzień dobry Państwu, witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku. Tym razem będziemy Wam się starali przedstawić Wam sylwetkę kolumn, jakimi są Sonus Faber Lumina pięć. Jest to kolumna, która dotarła do nas niedawno, mieliśmy okazję już trochę posłuchać ją w kilku konfiguracjach. Zresztą w zasadzie mogliście już ją widzieć w naszym wcześniejszym webinarze. Opowiemy Wam nieco więcej, może na początku o samej marce, później o, o, o już typowo o kolumnie, o designie, budowie o, oraz tym, jakim się charakteryzuje brzmieniem oraz dla kogo widzielibyśmy tą konstrukcję. Tak więc zapraszamy. Sonus Faber zasłynął dzięki osobliwym projektom Franco Serblina, związanego bardzo długo z marką, jak i również brzmieniu, jakie towarzyszyło firmie przez te lata. Ich projekty zawsze, jak na swoje czasy, zaskakiwały designem oraz całości dopełniał również świetny dźwięk wydobywający się z ich projektów. Co prawda rozpoczęli swoją przygodę audio od jednoelementowego zespołu, a później dopiero pojawiły się kolumny w klasycznej już formie. Niemniej jednak obecnie można Sonusa określić jako jedną z bardziej znanych marek na świecie, oferujących rozwiązania w szerokim zakresie kwotowym. W kontekście designu Sonus odszedł od znanego wszystkim i kojarzonego z marką kształtu lutni, aczkolwiek jak później Państwu jeszcze wspomnimy w budowie, okazuje się, że tylko z zewnątrz. Ale czy to spowodowało, że projekt stracił w jakiś sposób? Wydaje mi się, że nie, ponieważ jak na budżet, w jakim są obecnie oferowane kolumny, są one wykonane z materiałów, jakie nadal kojarzą się nam z marką z Włoch. Niemalże całość obudowy jest pokryta skórą, co nie rzuca się za bardzo w oczy, patrząc na zdjęcia, jakie możemy znaleźć w internecie. Jednak po wyjęciu ich z pudełka prezentują się naprawdę bardzo dobrze, a biorąc jeszcze pod uwagę, że jest to produkcja Made in Italy, to oczywiście jakość naniesienia skóry na obudowę jest taka, że mam wrażenie, jakbyśmy obcowali z nieco droższą konstrukcją. Gdyby nie przedni panel wykonany z kawałka sklejki, która jest pokryty fornirem, do wyboru w trzech opcjach kolorystycznych i sam ich kształt prostopadłościanu, bardzo mocno kojarzą mi się one z serią Toy, jaka przez moment gościła w, port- w portfolio producenta. Podstawa jest w tym przypadku integralną częścią obudowy, chociaż oczywiście można ją odkręcić. Natomiast musimy ją wziąć pod uwagę, ponieważ o ile sama kolumna posiada wymiary wpasowujące się w większość pomieszczeń i miejsc, gdzie zazwyczaj stawiamy te kolumny, to na podstawy musimy jednak przewidzieć znacznie więcej miejsca. Podobnie jest z kolcami, które zostały dołączone do zestawu. Są one może nie obligatoryjne, ponieważ zawsze możemy je zastąpić czymś innym. Niemniej jednak jak, jakiś element pod tą podstawą musi się znaleźć, ponieważ daje nam przestrzeń dla powietrza wyrzuconego z portu Bass Reflex skierowanego w dół.
Maskownica jest w formie, jaka już w zasadzie przyjęła się przez lata, a więc na magnesy. Podsumowując tę część o designie, okazuje się, że nie trzeba wymyślać nowej formy, czy też epatować materiałami za ogromne pieniądze, aby stworzyć projekt wpisujący się w nowoczesne wnętrza, będący odpowiedzią na dzisiejsze czasy. Jak to często pewnie mieliście okazję słyszeć, uważam, że najtrudniejsze jest pokazać właśnie tą prostą formę w takim wydaniu, aby była ona stylowa i designerska, i z tym Sonus jak dla mnie poradził sobie bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o budowę, to mamy tutaj do czynienia z trójdrożną konstrukcją obsługiwaną przez dwa przetworniki o średnicy osiemnaście centymetrów, pracujące w sekcji niskotonowej, umieszczone w jednej komorze, której zwieńczeniem jest port wylotowy bass reflex, o czym już wspominałem wcześniej. W przypadku średniotonowca mamy tutaj piętnastocentymetrowy głośnik z korektorem fazy. Cechą wspólną, jaką tutaj można by wskazać, jest materiał, z jakiego wykonane są wszystkie, a więc celuloza, chociaż w przypadku sekcji basowej zostały one jeszcze dodatkowo wzbogacone warstwą pianki o dosyć dobrej sztywności. Elementem, o jakim warto, a nawet należy wspomnieć, jest kopułka wysokotonowa, którą możecie oczywiście nie w takiej samej jakości, ale podobnej formie spotkać w wyższych seriach tegoż producenta. A mowa o opatentowanym przetworniku D A T, a tym, w tym wypadku dwudziestoodziewięciomilimetrowym. Nie sprawdzałem całej oferty, ale wydaje mi się, że obecnie jest to rozwiązanie, jakie możecie spotkać w zasadzie chyba w każdym koncepcie marki Sonus Faber. Zwrotnica, jaka znalazła się na tej, w tej wersji, to również aspekt technologiczny, o jakim warto wspomnieć, ponieważ jak pisze na swojej stronie producent, Hybrid E F F, Paracross Topology, po raz pierwszy została w tej właśnie topologii przedstawiona w serii Maxima Amator. Ostatnią ciekawostką, jaką udało mi się znaleźć na stronie producenta, to wspomniany wcześniej i kojarzony z projektami Sonus Faber kształt lutni, który został przemycony w formie wewnętrznej komory dla sekcji średnio- i wysokotonowej. Brzmienie tych kolumn w zasadzie można by określić jednym słowem. Naturalne. Bez efekciarstwa, ale za to z bardzo dobrą efektywnością grania. I nie mówię tutaj o parametrze oczywiście efektywności. Potrafią się wpisać w większość gatunków i zarówno zagrać w muzyce rockowej, jak i elektronice czy jazzie. Na pewno fani papierowych przetworników to odbiorcy, którym by mogła się spodobać ta konstrukcja, bo jest to niewątpliwie trochę klimat tych właśnie kolumn, posiadających sporą rozpiętość tonalną i potrafiących pokazać bardzo dużą ilość, bardzo dużą paletę barw dźwiękowych.
Rzucając nawet okiem na wykres charakterystyki, jaki jest dostępny na stronie audio, mamy niemalże tego potwierdzenie, które pokrywa się w zasadzie z naszymi odczuciami z sali odsłuchowej. Zawsze najczęstszym problemem podczas wyboru konkretnej konstrukcji jest to, że nie wiemy w zasadzie, jak dana jednostka kolumnowa sprawdzi się w warunkach akustycznych, a tutaj wiemy jedno, że nie powinno one zmienić na plus ani na minus, przez co w zasadzie jest większe prawdopodobieństwo, że uda się nam ją zaadoptować do naszych warunków mniejszym nakładem finansowym, a wybór odpowiedniej jednostki napędzającej Luminę będzie nieco łatwiejszy i to nim możemy sobie moderować finalny efekt, jaki otrzymamy z tego połączenia. Cała seria jest przygotowana typowo pod rozwiązania kinowe, ponieważ mamy dostępne w niej dwie kolumny frontowe Lumina trzy oraz prezentowaną dzisiejszą Luminę pięć, dwa podstawkowce Luminę jeden oraz dwa, kolumnę centralną. Z oferty producenta możemy również dobrać jeszcze oczywiście subwoofer oraz głośniki rozszerzające nasz system do takich formatów jak na przykład Atmos w formie instalacyjnych, które tutaj w tym wypadku nazywają się Palladio. Ale czy ta seria to takie typowe rozwiązanie, jakie bym widział wyłącznie do kina? Według mnie byłoby to trochę krzywdzące dla tych kolumn, ponieważ mają one fajne zacięcie muzyczne, a ich taka liniowa właśnie charakterystyka daje wiele możliwości wpisania się w gusta sporej grupy użytkowników. Dlatego też polecam ich posłuchać również tym, którzy szukają kolumny uniwersalnej do szerokiego spektrum gatunków muzycznych. Na pewno jeżeli szukacie konturowości, ponieważ lubicie charakterystykę w kształt litery V, a podoba się Wam ona wizualnie, to albo musicie próbować tutaj uzyskać to wzmacniaczem, albo porzucić po prostu koncepcję posiadania Luminy. Dziękujemy za, Wam za wspólne spędzenie z nami tego czasu. Mamy nadzieję, że się Wam materiał podobał oraz przybliżyliśmy Wam nieco bliżej tą właśnie konstrukcję. Jeżeli oczywiście mielibyście ochotę, to zapraszamy Was oczywiście na odsłuchy do naszego salonu oraz ewentualnie również ta konstrukcja jest dostępna w wersji do wypożyczenia, więc jak najbardziej tutaj możecie się do nas zgłaszać. Zachęcamy Was również do pozostawienia łapki w górę oraz subskrypcji, albo ewentualnie jeszcze przeglądnięcia oczywiście pozostałych naszych treści. A tymczasem żegnamy się z Państwem. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!